Witajcie, moi drodzy, w tę uroczystość Narodzenia Świętego Jana Chrzciciela. Cieszę się, że wróciłem do Polski, ale też cieszę się, że byłem na Bawarii, byłem w Norymberdze. Dziękuję mojej rodzinie, Ani, Dawidowi, a także wszystkim przyjaciołom z grupy Galileja, ale także z całego duszpasterstwa polonijnego w Norymberdze. Serdecznie Was, kochani, pozdrawiam. W tę uroczystość szczególnie chciałbym, żeby przez wstawiennictwo świętego Jana Chrzciciela, żebyśmy poczuli się jak na urodzinach. Ponad dwutysięczne urodziny to już jest niezły jubileusz. Pan Jezus również, tak mi się wydaje, tak jestem przekonany, że Najświętsza Maryja Panna została na te urodziny, została na nadanie imienia, imienia, które oznacza, że Bóg jest łaskawy, że Bóg daje łaski. I w tym dniu dzisiejszym też chce dać przez wstawiennictwo świętego Jana Chrzciciela łaskę jeszcze głębszego przygotowywania się na przyjście Pana Jezusa, czyli na przyjście też na końcu czasów. Pogoda nie nastraja nas do rozrywki. Pogoda jest pogodą przede wszystkim taką pochmurną, pada deszcz, zrobiło się zimno, ale może to jest też znak dla naszej duszy. Jeżeli w naszej duszy jest też tak pochmurno, smutno i są różne problemy, trudności, kryzysy, to może to jest znak, żeby postąpić tak jak Elżbieta, jak Zachariasz. Zachariasz, który w podeszłym wieku, ludzie w takim wieku często dostrzegają bardziej, może bardziej są uwrażliwieni na różne cierpienia, bóle, niepowodzenia, na wszelkie zło. I teraz Zachariasz, który przez 9 miesięcy nie mógł mówić, mógł zobaczyć też z innej perspektywy to, co mówi do niego Bóg. W ciszy Bóg przemawia do serca. Człowiek, szczególnie ja jako ksiądz, który tutaj <laughs> nagrywam różnego rodzaju filmiki na YouTube'a, to może się okazać, że bardziej mówię niż słucham. I dlatego też myślę, że ten czas takiego wyciszenia, że nie było przez pewien czas tych filmików, to może był dobry czas dla mnie, żeby trochę też tak posłuchać, pobyć w różnych świętych miejscach, tak jak w Ratyzbonie, gdzie Mieszko I w tym katedrze był chrzczony, jak w Würzburgu, tam gdzie mnisi z Irlandii w VIII wieku razem zamieszkali gdzieś tam w lesie i zaczęli ludzie do nich przychodzić i tak powstała cała społeczność chrześcijan, katolików, którzy się nawracali i tak powstało miasto. Nie przez ewangelizację miast, ale właśnie przez to, że budowano miasto wokół Chrystusa, wokół ludzi, którzy głęboko żyli życiem duchowym, tak jak Jan Chrzciciel żył na pustyni, napełniał się Duchem Świętym i potem, kiedy wyszedł, to ludzie się gromadzili wokół niego, przyciągał do siebie. Był takim znakiem, który choć nie czynił znaków i cudów, to jednak był dla świata znakiem. Zupełnie różnił się sposobem myślenia, życia, mówienia od tego zepsutego świata. Oczywiście nie chcemy tutaj krytykować świata, bo świat jest światem po prostu, ale tak to jest, że jeżeli człowiek zaczyna opływać w różnego rodzaju dobra, dostatki, to jest bardziej narażony na pokusy niż ten, który żyje właśnie w oparciu o to, co Pan Bóg mu da. Taką codziennością jakby jest wypełniony Bożą obecnością, że nie zależy od swoich zabezpieczeń, tylko jedynym zabezpieczeniem jest Pan Bóg. I wtedy okazuje się, że Pan Bóg obiecuje i spełnia swoje obietnice, że zawsze pamięta o takich, którzy na Nim pokładają swoją nadzieję, na Nim się opierają. I cieszę się, że też byłem w Altötting, tam gdzie jest sanktuarium Matki Bożej. Tam też pielgrzymował król Jan III Sobieski. Po zwycięstwie pod Wiedniem również tam dziękował Matce Bożej. Jego córka wyszła za mąż za księcia Bawarii. Jego, no jakby to powiedzieć, z rodziny byli też tam proboszczami w tym sanktuarium. Wnuczek został księciem Bawarii, wnuczek Jana Sobieskiego. To miejsce bardzo takie dotknięte pielgrzymkami, wyprzemodlone, jest też takim znakiem, że tam możemy odzyskiwać nadzieję, odzyskiwać pewną moc do pokonywania różnych trudności i przeciwieństw. Tam wokół tego małego kościółka, kaplicy, na ścianach są różnego rodzaju takie jakby obrazy świadczące o pomocy w różnych trudnych sytuacjach, którą otrzymali przez wstawiennictwo Matki Bożej. I zobaczmy, że Matka Boża jest w domu Elżbiety i Zachariasza. Jestem głęboko przekonany, że jej postawa jeszcze 3 miesiące wcześniej, kiedy przybyła przed urodzeniem Jana Chrzciciela i pozdrowiła Elżbietę, Elżbieta doświadczyła poruszenia małego Jana Chrzciciela w swoim łonie i zakrzyknęła wręcz, że skąd mi to, że matka mojego Pana przychodzi do mnie. I ta radość, którą przyniosła Maryja, to światło nadziei, powodowało przemianę serc Elżbiety i także Zachariasza, który nie mógł nic mówić, no, zamienił się w słuch. I może wsłuchiwał się w to, jak o Bogu opowiada Maryja, jak przeżywa swoją wiarę, bardzo takiej dziecięcej prostocie. I kiedy wreszcie rozwiązały się usta Zachariasza, zaczął sam wielbić Boga. Maryja 3 miesiące wcześniej śpiewała: wielbi dusza moja Pana i raduje się duch mój w Bogu, Zbawicielu moim, bo wejrzał na uniżenie swojej służebnicy. Odtąd błogosławić mnie będą wszystkie pokolenia. To później podobnie Zachariasz zaśpiewał też piękny hymn, który w każdą modlitwą Jutrznią modlimy się tym hymnem: Błogosławiony Pan Bóg Izraela, bo lud swój nawiedził i wyzwolił i wzbudził dla nas moc zbawczą. I tak te dwa hymny jakoś ze sobą współgrają. Jeden hymn odmawiamy rano, a hymn Maryi, Magnificat, wieczorem w nieszporach. I dzisiaj na tych urodzinach Pan Bóg zaprasza nas do tego, żebyśmy uczyli się tego uwielbienia Boga, żebyśmy nie ględzili, nie narzekali, nie szukali tego, co tu jest złe, u kogo jest złe, żebyśmy nie chcieli tak karmić się własną słabością i słabością drugiego człowieka, tylko właśnie, żebyśmy się zbroili w moc Boga poprzez wielbienie Boga. Wielbienie Boga powoduje, że napełniamy się Duchem Świętym. Jesteśmy wtedy uzbrojeni do pokonywania wszelkich przeciwności, jak to mówią Afrykańczycy w języku Suahili, Hakuna Matata. <laughs> Nie martw się, wszystko będzie dobrze. Hakuna Matata. Także życzę wszystkim Wam, kochani, żebyśmy pomimo różnych takich chmur naszych duchowych, czy takiego deszczu, łez, potrafili spojrzeć oczyma Maryi i wielbić w tym wszystkim Pana Boga. Na to wielbienie Pana Boga przyjmijmy Boże błogosławieństwo. Pan z Wami. Niech Was błogosławi i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.